Dziewczynki, dobry wieczór. Słuchajcie, zbliża się ciemna, magiczna noc. Zjadłam obiad, wróciłam z pracy, na deser lody. Urozmaicajcie sobie same swój czas. Masz ochotę na cokolwiek, to rób. Ja już wiele razy podkreślałam, bo wiecie, że jestem popieprzona i walnięta. I o to chodzi. Słuchajcie, w całym mentoringu o to chodzi, że twoja wyjątkowość jest jedyna w swoim rodzaju. I moja wyjątkowość jest tak samo jedyna w swoim rodzaju, bo to, co wam przekazuję, powiem i zrobię, nie ma sobie równych. Także wiecie, że wszystko w życiu nie dzieje się bez przyczyny. Ma swój skutek, powód i wszelakie doświadczenia, zadania rozwiązywane, słuchajcie. Z tego możemy zrobić krzyżówki, łamigłówki, rebusy, co tam sobie życzycie, moje panie. Proszę na ogródek wyjść, pohuśtać się na huśtaweczkę, myśleć o sobie dobrze, pośmiać się, słuchajcie, herbatki zielonej się napić, może winka i do przodu. I do przodu, pa dziewczynki, la la la.